Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Przepraszam, jeszcze nieobcięte włosy mam, dopiero za chwilę będę to czynił.
Witamy.
Mamy wcześnie rano, dzień przed tym, jak zaczniemy robić kiełbasę. Z mojej przyprawy. Kiełbasa królewska. Przyprawa na kiełbasę królewską jest to przyprawa wymyślona przeze mnie. Tylko dlaczego ja tu nie widzę, że jest napisane, że to jest przeze mnie? Poruszymy ten temat. Tak, to jest moja przyprawa, kolejny gotowiec z mojego przepisu. Więc kochani, polecam Wam taką kiełbasę królewską. Ona generalnie na początku powstała jako kiełbasa z poszczególnych przypraw, więc macie film na internecie, na moim kanale Swojskie Gotowanie Kiełbasa Królewska, gdzie nie potrzebujecie gotowca, ale ja proponuję użyć gotowca, dlatego że kupić poszczególne przyprawy, żeby zrobić tą kiełbasę, to się mija z celem. Jakie mamy przyprawy, jeśli chodzi o skład tej mieszanki? Pieprz czarny, czosnek granulowany, kardamon, imbir. Kardamon, imbir nie jest tak prosto dostępny, jakby Wam się mogło wydawać, więc kolejny plus kupienia tego gotowca przed świętami. A my w tym przypadku pominiemy osłonki 42, 28, 30, czyli wieprzowe, a zrobimy wersję piekarnikową w osłonkach fi55, czyli będzie królewska gruba. No, taka krakowska, grubość krakowskiej, bo szynkowa jest 65, powinna być 65, więc tu w tej kiełbasie będą zastosowane osłonki fi55 białkowe karmelowe. Ale to potem, bo musimy najpierw sobie zapeklować to mięso peklosolą w ilości 16 gramów na 1 kg. I słuchajcie, teraz co? Jakie mięso? Więc ja się powtórzę. Szynka, golonka. Tak jak w tamtych filmach. I teraz tak, tej szynki, to jest szynka jakby co, jest 70 deko, a mięsa z golonki, które sobie już wytrybowałem, to, to i to, jest 30 deko. A to, ta reszta golonki zostanie nam na inną okazję. Oczywiście jeśli chodzi o golonkę, użyłem bardziej ze środka, bliżej kości tego mięsa, żeby było bardziej kleiste, bo mógłbym równie dobrze użyć tutaj na brzegu to, co jest na brzegu, ale nie. Utrudniłem sobie. Ale to moment, trybowanie to jest, u mnie nóż to chodzi, kurde, jak miecz Jurandowi ze Spychowa. Tak było.
Żeby wszystko tak u ciebie chodziło, jak ten nóż.
Proszę nie słuchać głosów w tle, jakieś zakłócenia tutaj są nieraz, więc kochani moi, peklujemy. Jaka będzie 16 gramów mówiłem, tylko trzeba sobie teraz to odmierzyć i peklować osobno. Będziemy w takim naczynku peklować, czyli z jednej części będzie szynka, z drugiej golonka. Szynka ładna, golonka Jak to golonka będzie drobno zmielona, więc będzie to... Gdzie ty masz ten kalkulator? Nie tu.
No, dobrze.
Tu?
Mhm.
Aha, znalazłem. 0,7 kg szynki razy 16 gramów, to wychodzi 11,2 peklosoli do szynki. Więc jedno, drugie, tylko pamiętajcie, żeby to osobno peklować, bo jutro będzie to osobno mielone. I co jeszcze chciałem powiedzieć? A no mianowicie to, że w sumie to jest kilogram, czyli w sumie niedużo. I już czasami mam takie sytuacje, że ktoś mi gdzieś napisze, a tak mało robisz, a to po to opłaca się, czy coś. Ja robię to po to, żebyście wy mogli sobie podejrzeć przepis i zrobić więcej. Bo jeśli ja filmy wrzucam co dzień, to wiecie, ile tego wszystkiego jest. Za chwilę jeszcze będzie do golonki przygotowane. A tu generalnie chodzi o to, że to jest tworzenie przepisów, a nie robienie tych wyrobów tyle, żeby to było, bo u nas jest to na bieżąco.
Bo my nie przejadamy tego.
Więc kroimy szyneczkę, kroimy goloneczkę, peklujemy i widzimy się jutro.
Odszczurzone.
Tak. Musiałem wczoraj to zrobić, dlatego że za każdym razem, jak była wymiana gumek przy tym kitku, jak sobie rozczesywałem to, co było, to tych długich włosów, takich, jakie były od początku zapuszczania brody, co jakiś czas się wyrywało. I ten kitek też był tak cieniutki, a tu jest taki gęsty i był wypalony, dlatego że jak miałem brodę różową, to potem trzeba było to rozjaśnić, później pociemnić i ten kolor taki był byle jaki.
Było rozjaśnione.
Więc ściąłem to, co było niepotrzebne.
A niedługo będzie golił.
Nie no, 200 tysięcy subskrypcji.
Ja na 200 tysięcy to mam dla ciebie inne te, fajniejsze.
Jakie?
No tam zgolenie brody to co to takiego. Wczoraj to mi mignęło gdzieś.
No mów.
Pamiętasz, jak byliśmy w Energylandii?
No.
I tam jest takie fajne te zadra.
Nie, o jest. Jezu!
I byśmy to nagrali. I byśmy pokazali, tak jak w tych filmikach takich, wiesz, kamerkę byśmy ci przyczepili.
No i dopiero by było. Wiesz, co to by było? Na 200 tysięcy subów?
No, ale no <laughs> na żywo.
Ja bym umarł. To by było bezcenne, nie? <laughs> Dobra, do rzeczy. Słuchajcie. Z tego, co zauważyliście zapewne, jest mała modyfikacja, dlatego że szynki jest 70 deko, a golonki jest 30 deko, czyli tam przy kiełbasie królewskiej było 80% szynki, a 20% golonki, a tu jest 70 do 30, więc minimalnie to jest inaczej, dlatego że robimy w piekarniku, jest mała modyfikacja. Goloneczka klasycznie na makóweczkę. Od razu zaczniemy od...
Ale to też nie jest aż tak chyba bardzo istotne, co, bo często masz takie pytania. No chyba jak się da tam, nie wiem, 10 deko więcej jednego mięsa zamiast drugiego, to też się nic nie stanie, nie?
O co? No właśnie, ale to jest, wiecie co, no pytacie o różne takie rzeczy typu takiego właśnie. Nic się nie stanie, więc chociaż nie wiem, ile osób to obejrzy akurat, jeśli chodzi o te kwestie, ale generalnie nic się nie stanie, jak dacie trochę więcej szynki lub golonki. Kompletnie nic. Golonka jest po to, żeby wam to pokleiła, dlatego że sama szynka też sklei, ale nie tak jak z golonką. Więc mielimy najpierw. Jeszcze będzie jedna modyfikacja później, to zobaczycie przy wyrabianiu. Makuwa i golonka. Czekaj, bo ja muszę coś powiedzieć. Teraz tak. Szarpak bez noża. Tylko szarpak. On działa na zasadzie tego dystansu, co kiedyś miałem, ten plastikowy. I tu chodzi o to, żeby...
Miałeś, ale złamałeś.
A ja wołowinę chyba przyciskałem wtedy, nie?
A ja nie wiem, co ty robiłeś.
Jakoś tak. Na pewno przez ciebie tam nie puknęłaś czy coś.
Tak.
Ale tu chodzi o to, żeby ta struktura mięsa była porozrywana, a żeby była mega widoczna. To już jest część zrobiona, ale generalnie widać, że na dole jest ta golonka, więc szynkę robimy tak, jak tutaj widzicie. Wszystkiego mamy kilogram. Za momencik robocik planetarny i montuję, czyli przyprawiamy z tą przyprawą. Osłonki też już się moczą, bo chyba nie wspomniałem. Dwa takie odcinki, bo będę chciał zrobić po pół kilograma, takie tam, nie wiem jakie długie wyjdą, ale generalnie będą dwie. I wydaje mi się, że chyba zrobię, wiesz jak? Bez brudzenia nadziewarki.
Ojeja, naprawdę?
<laughs> Naprawdę.
<laughs>
Lecimy dalej z szynką i za momencik przyprawa. Najpierw pozbędziemy się wody z tego naczynka. 50 ml, żebyś nie puknęła i potem będzie nam jak zwykle.
Mhm.
Teraz przyprawa. Tej przyprawy mamy na 1 kg 5 gramów. Muszę Wam powiedzieć jedno pytanie, jakie miałem odnośnie gramatury przyprawy. Nie mówię tego złośliwie, tylko mówię to, bo to było takie fajne, <laughs> śmieszne.
Śmieszne to było.
Pisze do mnie pewna osoba. Dzień dobry, panie Marcinie. Mam pytanko. Ile gramów przyprawy do kiełbasy drwala na kilogram farszu? Bo mam gotową przyprawę i nie wiem, ile dać. No ja mówię, przecież na opakowaniu jest napisane. Dostaję odpowiedź, ale na opakowaniu jest tylko napisane 100 gramów na 10 kilo. Naprawdę takie coś miałem napisane, nie? Więc napisałem, że 10 gramów. Tej przyprawie jest 5 gramów <laughs> na kilogram. Tak, więc tu macie gramów 50, to jest na 10 kg mięsa. Musimy wytarować. Jest? A ten pojemniczek mokry nie jest? Nie.
Nie jest?
Ty jest mokry. A czemu jest mokry?
No ja wiem, dlaczego jest mokre.
Co się stało? Psiknąłeś czymś? A co tam było?
Przed chwilą wycierałam, bo parowało.
No i co teraz? To mi się przyklei ta przyprawa.
No przyklej się, weź sobie czystą szybko, z szafki jest.
Ja mam, sami widzicie. Sami widzicie, specjalnie, żebym kilometry tylko robił. A przyprawa jest dość sypka i widzicie, tu jest ten kardamon. Kardamon to nie jest tak prosto, jak widzisz, nierówne są jedna miska drugiej. Tamtego wyzerowałem, a ten jeszcze nie. Nie są równe, jeśli chodzi o wagowo, ale i ten kardamon to nie jest taka przyprawa dość prosto dostępna. Oczywiście Wielux mają, ale tu już macie w tej przyprawie ten kardamon równiutko 5 gramów. I to jest tyle przyprawy na ten kilogram mięsa, który tam widzieliście. Pięknie pachnie. Imbir też czuć fajnie, więc macie to wsypane. I co teraz? Buk. Dym w płynie, tak. Możecie dać tak, jaki chcecie, ale ja uważam, że buk jest taki najbardziej uniwersalny, fajny, mocny.
Bo jest nawet obrazeczki są do czego? Do ryb, do drobiu, do dziczyzny, do wieprzowiny. Jezu, nie dyndaj.
O Jezu, jak zapachniało. I co Wam powiem? Nie bójcie się dymu w płynie. Wiecie, że co niektórzy nawet taki dym dodają do herbaty? Naprawdę. Możecie sobie myśleć, co chcecie, ale naprawdę tak jest. Wleję w nakrętkę. Żartowałem. 1 ml na 1 kg. To jest tyle. I teraz do pełnej kleistości, jak się już nam to będzie ładnie kleiło, od razu sobie zawiążę osłonki i ładujemy w osłonki. Dwie takie ładne kiełbasy po pół kilograma. Zamykamy robot na dwójeczkę i już. Pachnie jak milion dolarów. Normalnie bardzo wiele wnosi ten dym, aromat dymu wędzarniczego, więc naprawdę polecam spróbować. Wtedy się zdziwicie i to bardzo. Później w piekarniku oczywiście będzie taki termometr wbity w jedną z kiełbas. Będą takie same, więc bez znaczenia w którą. Piec będziemy w temperaturze 100 stopni, góra-dół bez termoobiegu i do 68 stopni wewnątrz, żeby to było jasne. Jasne? No. Sznureczki zawiązane. Kurde, wagi nie wziąłem jeszcze. Weź.
Boże.
Pół kilo musi być jedna, więc będę sobie to ważył. Jedną pół kilo, a druga tyle, ile wyjdzie, więc może być minimalnie więcej, bo ta osłonka też coś tam waży. Zobaczcie, jak ja sobie to zrobię przy pomocy tego najszerszego lejka. I tu sobie ściągam ten lejek do dołu i wtedy możemy to napychać ciasno, tak żeby nie było powietrza. Bo palcami to dopiero jak ta osłonka jest troszkę, powiedzmy, krótsza, to można to robić gdzieś tam w tej osłonce manewrować. Ale 55 to jest troszkę wąska, żeby tam te paluchy wkładać.
Nie? Niedobrze, jak jest ten przywąsko się palce w osłonkę wkłada, nie? Jak ty myślisz?
A skąd mam wiedzieć?
Ja mówię o... Nie lubisz nigdy kiełbasy tej?
Nie, nie robiłam.
Królewskiej grubej?
Jeszcze nie miałam przyjemności z taką grubą kiełbasą.
Słuchaj, ja coś ci powiem, ja?
Mhm.
Bo to trochę potrwa tutaj z tym całym napełnianiem tego.
Mhm.
Wrócimy, jak będzie pół kilo. Więc tak to będę napełniał, jak wy to widzicie.
Czyli do jutra.
Dwie od razu mam zrobione, się już pośpieszyłem, jak zwykle. Ta ma 509 gramów, a druga ma 565 gramów. Więc dodając przyprawę, wodę, dym w płynie i osłonki, tak to wyszło. Piękne kiełbasy. Oczywiście starajcie się, żebyście nie robili jakichś tam pęcherzyków powietrza. W razie konieczności, chociaż wolałbym, żebyście tego nie robili, przebijać wykałaczką. Pięknie to wygląda. Królewska gruba. Dlaczego jest to kiełbasa królewska? To musicie po prostu sprawdzić. Przekładamy do piekarnika, tak jak powiedziałem. Oczywiście termometra od razu nie wbijamy. Wbijemy go tam powiedzmy po półtora godziny pieczenia. Tak. I go wbijemy sobie tu od przodu. Tak jak teraz, tu, w tym miejscu, widzicie? A dlatego tu jest go najlepiej wbić, bo tu jest ta osłonka pofalowana i Wam nic nie wycieknie. Ale przy tak niskiej temperaturze właśnie pieczenia, bo te osłonki są do 100 stopni, chociaż ja też piekłem kiedyś szynkową w 130, tylko to był stary piekarnik, nie? To też nie wiadomo jak to było.
No właśnie.
Ale generalnie chodzi o to, żeby Wam nie popękały, więc zaznaczam raz jeszcze, tu go sobie wbijemy z tej strony, ale dopiero po półtora godziny pieczenia. Więc do piekarnika. Potem oczywiście nic nie hartujemy, bo rzeczy z piekarnika się nie hartuje, co jest bardzo ważne. Czekamy do samoistnego wystudzenia. Najpierw gdzieś tu, potem w lodówce i gotowe do piekarnika. Teraz właśnie już nadszedł czas na termometr. Które dłuższe czy krótsze pęteczko byś wybrała?
Z przyzwyczajenia wybrałabym krótkie.
Czyli długie, tak jak myślałem. Wbijamy tak jak powiedziałem w środek. Spójrzmy na termometr.
To masz, trzymaj
Dobrze, to teraz ja przejmę dowodzenie.
pałeczkę.
Zobaczcie, jest w tym momencie 50, prawie 5 stopni po tych 90 minutach, prawie 60. Więc 68, tak jak powiedziałem, i już. Ja tylko, tak jak widzicie tutaj to odciśnięcie od kratki, dlatego że sobie tylko to obracam, ale Naprawdę, powtarzam jeszcze raz. Lepiej te 100 stopni, a trochę dłużej Wam ona się piecze, ale nic Wam nie podchodzi pod osłonkę. A czasami pytacie, dlaczego ta woda, skąd ta woda, co zrobić, żeby tej wody nie było. Niższa temperatura i dłużej. I tu jak wbijecie sondę też, to też jest bardzo ważne, bo nic Wam nie wycieknie. Jakbym tu wbił, to będzie Wam wyciekało. A tutaj zobaczcie, suchutko, nic się nie dzieje. Czekamy, 68 i studzimy. Najpierwsze tutaj pokaż.
Mówiłam, żeby nie włączać tego flesza, to nie.
Jak teraz wyłączysz?
Nie, nie wyłączę, ale nie widać. I tak.
Prześwietla.
Mhm. To znaczy nie widać też dlatego, że jest zaparowane w środku.
5 stopni. Ciekawe, jak to będzie wyglądało, jak będę to kroił. Bo chodzi o to, żeby moi kochani widzowie, przepraszam, nasi,
No właśnie.
wyciągamy. No, ten, nie będę już się powtarzał, ten dym wpłynie. Pięknie wygląda. Pomarszczyło ją, nie?
Mhm.
Zobaczcie, jaka ładna kiełbasa. Piękna rzecz. Dobra, to zrobimy od strony nie tego, nie termometra. Tutaj sobie przekroję. Pokaż, kotku, co masz w środku. Prześwietla pewnie jak byk, co?
Mhm.
Widzicie to?
A połóż normalnie, żebym ja sobie mogła sama.
To postaw czy połóż? Zastanów się, dziewczyno.
Nie widać.
Ukroję kilka plastereczków. No pięknie sklejona, kurde. Patrzcie. Doparzona. Boże, co ja gadam? Jaka doparzona? A ty mnie nie poprawiasz, dopieczona.
<laughs> Bo ja się tutaj skupiam, o teraz widać ładnie.
Ładnie, nie?
Mhm.
Kiełbasa królewska gruba. To jest to. Piękna sprawa.
Jakiś niewyraźny jesteś, ja nie wiem.
Ciekawe, jak ta osłonka zajdzie dzisiaj. Od drugiej strony zacząłem.
Możesz już się coś wypowiedzieć?
Nie.
Jeszcze nie.
Brak słów po prostu.
Niemożliwe.
Prawda. Mhm. Wiesz co? Jak się zastanawiam, że każdą kiełbasę, która jest robiona, czy to jest cienka, świeża jeszcze, schodzi ta osłonka, ale w niektórych tych dość topornie.
Mhm.
Można zrobić w piekarniku. Naprawdę.
A dym w płynie to jest mistrzostwo świata. Ale jaki przekrój, zobacz, ściana. Patrzcie, jakby drobiowa była, nie? A to jest szynka, w tym przypadku 70% i 30% golonka. No pięknie wygląda. Pięknie zwarta, pięknie skleiło. I w punkt dopieczona, bo jakbyście przesadzili, to albo by się kruszyła, albo by była lipa. Taka totalna lipa. Czekaj, muszę jakoś tutaj się dostać do tego. Może jakoś się uda, co? Jak myślisz, uda się czy nie bardzo?
Nie wiem, nie wiem.
Lipa.
Musiałaby poleżeć troszkę.
Musiałaby poleżeć. No to jest właśnie to, co ja mówię. Bo tak naprawdę ja to zrobiłem nieco inaczej. O, tu jak od drugiej strony ruszyłem, to powiedzmy, że już jest pięknie.
Weź mi to.
Możesz na mnie nie krzyczeć? Przy ludziach?
Staram się. Wiesz o tym.
Normalnie bajunia. Bajunia. Polecam Wam kiełbasę krakowską królewską grubą. Też taka.
Mhm. To na K i to na K.
Przepyszna, chudziutka kiełbasa, naprawdę idealna. Czy to w wersji cienkiej, czy to w wersji grubej, piekarnikowej. Dajcie dym w płynie i nie poznacie, że nie wędzona. Rewelacja. A jeśli film się podobał, wiadomo co robić, prawda?
Prawda.
I komentarz. I subskrypcja, i dzwoneczek. Kto jeszcze tego nie robi, to 14 tysięcy subskrypcji zbliża się wielkimi krokami. Pamiętajcie, że ten przycisk dzięki Wam. Żeby Was nie było, to by nas nie było. Dziękuję bardzo. Osłonki i przede wszystkim przyprawa do kiełbasy królewskiej, dym w płynie i wszystko inne niezbędne do zrobienia wyrobów domowych dostępne w sklepie Jelux Polska, link w opisie pod filmem. A z kodem rabatowym KOSTRZEWSKI10 10% taniej. Na to wszystko, co wymieniłem, jak i na wszystko inne. A oczywiście nasze social media, Facebook, grupa 250, prawie 4000, gigantyczna grupa, największa na polskim Facebooku, grupa prywatna, zaznaczam prywatna i aktywna, bo o aktywności świadczą posty, czyli ilość postów, które wlatują na grupę. Więc można prześledzić, ile postów wpada u nas w tym gorącym czasie przedświątecznym. Swojskie Gotowanie i Wędzenie Facebook, TikTok, Swojskie Gotowanie, Instagram, Swojskie Gotowanie. Kiełbasa królewska, gruba. Polecamy, pozdrawiamy, cześć.